Jak święta. Ja też, o.
Uważaj na ciasto! Bo w rodzinie jest siła. Dobra, zaczynamy na poważnie.
Okej.
Powaga, wyprostuj się. Witam Was w świątecznym wydaniu. Jak na ten okres przystało, w kuchni Lidla prawdziwa gwiazda. Oto ona. <laughs> Kocham cię.
Ja też cię kocham.
Kochasz mnie? Tak. A kim ja dla ciebie jestem?
Kochaną ciocią.
Mm. Dobra, co robimy?
Robimy wegański,
Bezglutenowy?
Tak, bezglutenowy makowiec.
No dobra, zaczynamy. Jedna czwarta szklanki mąki ziemniaczanej.
<laughs> Okej.
Wierzcie mi, że nad wegańskim, bezglutenowym, kruchym spodem pracowałam bardzo długo. Ale znowu będę nieskromna. Stworzyłam przepis mistrzowski, godny świąt Bożego Narodzenia.
O Jezus.
Alleluja!
<laughs> Nieważne.
<laughs> Opowiedz coś o naszych świętach. Powiedz im wszystkim, jaką mamy tradycję.
No, okej. No to nasza tradycja to jest spotykanie się co roku na zdobienie oraz pieczenie pierników i przy tym robimy sobie profesjonalny make-up czekoladą, lukrem, posypkami, wszystkim.
Tak. Tak. Jesteśmy naprawdę bardzo smaczne dziewczyny wtedy, prawda?
Tak.
<laughs> Dwie trzecie szklanki mąki jaglanej.
Dobrze.
Ciocia ci pomaga.
Dobrze.
Od najmłodszych lat Natalia przychodziła do mnie do kuchni.
Tyle?
Tak, może być tyle.
Dobrze. Okej.
I ze mną piekła babeczki, pierniczki, ciasteczka, nie?
Ciasto, torty, wszystko.
Wszystko z ciocią. Jak to się u nas w rodzinie mówi? Gena nie.
Wydłubiesz.
Dokładnie. Mąka ryżowa, ona będzie pewnego rodzaju spoiwem.
Okej, to ile dajemy?
To ile dajemy?
No ile dajemy?
Dajemy jedną trzecią szklanki. Proszę, proszę.
Dobrze. O. Nie umiem sypać tego. Ojej.
Ja ci pomogę, trochę więcej, nic się nie stanie, ciasto i tak będzie pyszne.
Tak.
Mąka lniana. To nic innego jak zmielone siemię lniane. Damy niecałą łyżeczkę. A ciebie proszę, żebyś wsypała tutaj pół szklanki cukru trzcinowego.
Okej.
Mamy. Wszystkie składniki proszę wymieszać.
Dobrze.
Dodamy jeszcze odrobinę soli. I teraz ważny zamiennik. W tradycyjnym kruchym cieście używamy masła. W moim kruchym cieście oleju kokosowego. Około jedną trzecią szklanki. Zagniataj, zagniataj szybciutko.
Mocno, mocno, zrób z tego kruszonkę.
Dobrze. Ładnie pachnie.
Ładnie pachnie?
No, kokosem.
Możemy takie ciasto w wersji słodkiej wzbogacić na przykład o przyprawę do pierników. W końcu to święta. Tak? Napiszcie w komentarzu, jakie wy tradycyjne potrawy świąteczne najczęściej pieczecie. Ok. I teraz bardzo ważny składnik. Wielu z was będzie zaskoczona, ale to jest ocet. On sprawi, że ciasto będzie kruche i lekko się rozwarstwi. I około łyżeczkę octu i odrobina zimnej wody, tak aby teraz ciasto idealnie się połączyło. Proszę bardzo. Proszę zagniatać.
Dobrze.
Zagniatać i stworzyć jednolite ciasto.
Dobrze.
Piękne ciasto. Teraz tak przygotowane ciasto wyłożymy do foremki. Ale uwaga, zostawimy sobie około dwie łyżki ciasta, bo będę chciała ten makowiec pięknie udekorować. Ugniataj ciasto.
Dobra.
Pięknie. Ciocia ci pomoże. I teraz kolejna ważna czynność. Ciasto przykryjemy papierem do pieczenia po to, aby nam nie podrosło. I dodatkowo obciążymy je ceramicznymi kuleczkami. Chodźcie, zobaczycie. Zobaczycie. Teraz całość trafia do piekarnika na piętnaście minut.
Okej.
O tak, zamykamy. Przyszła pora na przy... O, waga bokiem. Ja nie używam wagi, ale Natalia, jak widać, używa tej bocznej wagi. <laughs> Dobra, wsypuj mak do gara. Teraz będziemy gotować masę makową.
Dobrze. Cały, cały mak?
Cały mak.
Dobrze. To cały.
I teraz będziemy wzbogacać naszą masę makową o różne dodatki. Jest bardzo prosta w przygotowaniu. No i smakuje fantastycznie. Jakie dodatki dodajemy dzisiaj? Co lubi jeść Natalia?
Ja lubię skórkę pomarańczy bardzo.
No to wsypuj.
Dobrze.
Wsypuj, mieszaj, gotuj. Mieszamy, mieszamy. Cała masa musi się zagotować. Naszą tradycją w domu jest wypatrywanie pierwszej gwiazdki. A dzisiaj gwiazdka jest obok. <laughs> Ok, mieszamy, a ja idę po inne bakalie. Dodam orzechy, migdały. Co jeszcze dodamy? Rodzynki, żurawinę.
Mhm.
Dużo orzechów. Dodamy jeszcze coś, co osłodzi ten mak. Jest to przepis wegański, więc mamy do wyboru cukier trzcinowy, syrop klonowy, syrop z agawy. My dodamy dzisiaj syrop klonowy. Pochodzimy ze Śląska i do nas przychodzi dzieciątko. Napiszcie w komentarzu, kto do was przychodzi w te święta. Słyszałam, że są gwiazdorzy.
Gwiazdki.
Gwiazdki. Gwiazdka to jest, tylko jedna. Zabierasz mi robotę, maleńka. <laughs> Ciotka się z tobą policzy po programie.
Ale ładnie pachnie.
Ładnie pachnie?
No.
Lubisz zapachy w kuchni?
Mhm.
Lubisz gotować?
Tak, a najbardziej coś z ciocią.
Powiedz, co sama zrobiłaś ostatnio. Pochwal się wszystkim, co sama ostatnio zrobiłaś.
Hmm. Ostatnio przygotowałam pancake'i swojego przepisu, szpinakowe.
Szalona, szalona. Ciotka się jeszcze nie nauczyła takich rzeczy robić.
Nauczysz się.
Nauczę się. A wiem! Pamiętasz ten odcinek D J-go z Fitloversami? Mhm. Pamela tam coś takiego fajnego robiła. Umiesz tak zrobić?
Spróbuję.
Pokaż. O, o, o!
Tyle za wysoko.
<laughs> Dobra, zaskakuj, chodź gotować. Teraz dodamy... Natalia musi odgadnąć, co to jest. Ciocia, nie rób mi takich.
Żurawina, tak?
Tak, <laughs> masz, udało ci się. Muszę sprawdzić teraz moje ciasto. Takie ciasto ponownie wkładam do piekarnika na dziesięć piętnaście minut po to, aby podpiec cały spód. Taki mały aromatyczny dodatek, odrobina rumu. Chodź opowiemy o makówkach. Wiesz, co to są makówki?
Powiedzmy. <laughs>
Powiedzmy. Na Śląsku tak przygotowaną masę przekładamy weką. Przykładamy mak bułką, czerstwą bułką i zostawiamy do całkowitego wyschnięcia. Na sam koniec polewamy obficie czekoladą i dekorujemy migdałami. To poezja, to coś pysznego. Musicie spróbować śląskich makówek. Masa makowa już prawie gotowa. Teraz zadanie dla specjalnej gwiazdy. Pozostałe dwie łyżki.
Okej.
Wałkuj!
O.
Wałkuj, wałkuj. Z tego ciasta wykrawać będziemy imitację gwiazdek, bo w końcu ta prawdziwa jest przy mnie.
Gwiazdki. Tylko jedna jest.
Tylko jedna jest, no masz rację. Pokażę, jak to wygląda, sprawdzimy. Idealne.
Zmieszczę się tutaj?
Zmieścisz się.
Dobra, to robimy. O.
Nic się nie może zmarnować. Teraz na chwilę włożę takie ciasto do zamrażarki, żeby można było łatwo przełożyć gwiazdki na masę makową. Zobaczcie. Idealny, wegański, kruchy.
Bezglutenowy spód.
Przekładaj, ale uważaj, nie dotykaj foremki, bo jest bardzo ciepła. Przekładaj. Co ja tu bym bez ciebie zrobiła? Całość musimy dobrze wyrównać. I teraz dekorujemy całość. Teraz nasz makowiec trafi do piekarnika na dwadzieścia trzydzieści minut. A myślałam, że ideały nie istnieją.
Już się nie mogę doczekać.
Widzisz? Nasz wystudzony, pamiętajcie, makowiec prezentuje się tak.
Patera, proszę.
A teraz proszę.
O.
O, Ale pięknie wygląda. Pachnie świętami, co?
No.
Dla świątecznej dekoracji posyp żurawinką. Nasi widzowie lubią wiedzieć, jak ciasta wyglądają w środku. A ty lubisz jeść.
Lubię. Tak, lubię jeść.
Lubisz jeść.
Lubię jeść.
To zaraz sprawdzimy. Chcesz skosztować gwiazdki gwiazdko?
Tak.
Jest krucha?
Mhm.
Pyszna, nie?
Miam.
Patrz, jaki piękny. To musi być pyszne. Chcesz się przekonać?
To, to jest pyszne. Tak, chcę się przekonać.
Chcesz się przekonać?
Tak. Już ja go zaraz zjem całego.
Mmm. Mmm. Mmm.
Pycha.
Jak ci smakuje to ciasto?
Jest pyszne i muszę powiedzieć mamie, żeby je zrobiła na święta.
A nie przyjdziesz do mnie pomóc mi gotować?
Też przyjdę.
Też przyjdę. Pamiętajcie, że w każdy poniedziałek, w każdą środę i wyjątkowy piątek o godzinie szesnastej pojawiają się wyjątkowe przepisy. Niesamowici goście i fenomenalni prowadzący. Tak?
Mhm.
O czym jeszcze mają pamiętać?
O tym, żeby zasubskrybować kanał Kuchni Lidla. Ja już to robię.
Bardzo dobrze. Tak.
Tak.
A tymczasem przesyłamy Wam życzenia. Przede wszystkim smacznych, spokojnych świąt. I na do widzenia śląskie kusiki. Co to są kusiki?
Całuski.